Jakby zabrano ci dzieciństwo i kazano ci być taką bardzo silną, twardą, już zapobiegawczą, silną i zamknięta czakra radości słońca, splotu. Nie doświadczyłaś radości życia, nie doświadczyłaś przyjemności, bliskości, uczuć, tylko całe swe życie musiałaś walczyć o życie, siłą osiągać wszystko i aktualnie widzę w polu takie ogromne wykończenie, zmęczenie, przebodźcowanie, bóle ciała, krzyża, kręgosłupa. Nie wiem, kim jesteś, ale jeżeli chcesz więcej, to napisz na prywatną wiadomość. To jest taki komentarz anonimowy. Tak, to prawda. To prawda, iskra źródła. A Agnieszka, witaj Agnieszko. Agnieszko, bo tu widzę bardzo dużo do wywalenia, do odcięcia, bo jesteś też, tak jak koleżanka Madzia wcześniej i tu iskra źródła, z naszego świata starych dusz. Kochani, młode dusze nie pytają o odczyty, bo oni nie chcą, nie czują tego. Tylko stara dusza prosi o odczyt, zobaczenie siebie w pełni i czuje, że tego potrzebuje. Dlatego najczęściej przepiękne stare dusze proszą o pomoc, o odczyt. Bo stara dusza starą duszę czuje i pragnie tego podania tej dłoni, tak? Lidziu, nie wiem, bo nie masz zdjęcia profilowego, ani daty urodzenia. A ty, Anet, odpowiedź czego? Bo Anet, szukam Anet. Ja tu nie ma komentarzu, nie dałaś mi żadnego pytania, Anet. <clears throat> Anet, nie znam twojej daty urodzenia, ale po zdjęciu widzę, że nałożona jest taka bardzo silna warstwa siły, nałożyłaś sobie, Anetko, na swoje życie, teraz, dzisiaj. I pokazujesz światu, że jesteś taka silna, niedostępna, ale to jest taka ochrona twojego bardzo głębokiego, wrażliwego serca, które zostało niesamowicie skrzywdzone, wykorzystane i zranione. Tak jakoś poczułem na pierwszy rzut oka tego zdjęcia. Kryje się za tobą niesamowita wrażliwość, ale ty ją chowasz, bo za dużo już przeszłaś też w życiu. Podaj mi datę, to zobaczę tak dokładniej. O, jest. No właśnie. 77 rocznik, no właśnie. A Anetko, serce drogie. Normalnie ty jak taki ten, Anetka, ty jak taki, jak to powiedzieć, jak to się mówi, czekać na końcu języka, taki tyran wojenny. Tyle wojen przeszłaś w swoim życiu.
Tyle pokonałaś, dałaś, oddałaś, ufałaś, wierzyłaś. Pokazuje mi się bardzo taka twarda, silna, dominująca, nie wiem, energia męska. Nie wiem, czy to wcześniejsza, czy z dzieciństwa, czy obecna, ale strasznie przypięta tutaj w brzuchu, poniżej klatki piersiowej, cały brzuch, okolice, jakieś takie silne męskie wpięcie czuję w ciebie. Jak taka huba na brzozie, co rośnie, taka czarna. Rośnie ci taka na brzuchu huba, grzyb, który cały czas nosisz, obciąża cię i tak chcesz go wywalić, ale nie wiesz jak. No tak mi się pokazuje po prostu. Nie wiem, czy to twój mąż, czy były partner, czy ojciec. Ogólnie energia męska, która cię zjada. Ostatni raz tu jestem. A co się stało, Kasia, że ostatni raz? Kasia, Kasiu, Kasiu, Boże. Jakie ty masz dary, Kasia, ja nie mogę. Boże. Cześć, Kasia. Masz przepiękne dary. Jesteś przez niesamowitą starą duszą. Kolejna stara dusza. Kochani, zobaczcie, to taka piękna Kasia. Stara dusza. A to tak jak my, dlatego by to poczułem. Spokojnie, Kasio. My też tu jesteśmy z martwych. Ja już tu nie wchodzę w tą chorą ziemię. No chyba, że będzie nowy świat, się zdążymy przeżyć go, tak? Więc tak, Kasia, Kasiu teraz. Czarodziejka, wróżka, szamanka, wiedźma, czarownica. Zostałaś żywcem spalona na stosie kiedyś tam w XVIII czy XVII wieku za czary, za wiedzę, za leczenie ludzi ziołami. Spalili cię. Ale ty to dalej pamiętasz. Masz ogromną wiedzę duchową, szamańską, uzdrowicielską, znasz zaklęcia, znasz czary, umiesz pracować z energią, pokazuj w twoim polu, możesz leczyć leczenie ludzi ziołami, szamańską, uzdrowić w twoim polu, ogrom wrażliwości, kreatywności, plastyczności. Widzisz oczyma, ty patrzysz oczyma, od razu malujesz obraz na żywo. Tak mają stare dusze. Więc bardzo piękna dusza, gratuluję, serce drogie. Ale też widzę dużo obciążeń, podczepów, przeżyć. No jak ta stara dusza ma przejebane od kiedy tylko się urodziła. To normalne. <laughs> Więc nie przejmuj się tym. <laughs> To jest zupełnie naturalne, że wszyscy staroduszowi ludzie to mają życiowy horror, hardcore i wszystko, co wybrzmiewa słowo ja nie mogę. A wręcz ja pierdolę, przepraszam, że tak mówię. Bo to się pokaże w twoim polu dużo lekcji, doświadczeń, ale mimo wszystko ty świecisz jak szalona, bo stare dusze sobie radzą z tymi przeżyciami, jakby nie było. Boli, zranione, poturbowane, ale mimo wszystko dalej kochają i wierzą w miłość. I tak to jest w twoim polu widać bardzo głęboko. No wiem, ty wszystko widzisz, czujesz już, kurczę, zanim się coś wydarzy.
Anetko, super wspaniale. Bo czy Anetko, bo ci nie powiedziałem, że do Anetki wrócę. Anetka, ty masz dar obecności. Wiecie, co to jest dar obecności? Jak latarnia we mgle. Jest sztorm, jest morze, ciemno, latarnia świeci i płynie do niej statek. I tak jest u ciebie, Anetko. Masz dużo dary też. Ręka mi ścierpła. O! Czekajcie. No bez miłości to ani rusz. Ale za tą miłość to się płaci czasami taką cenę wysoką, że aż szkoda gadać, kochani, naprawdę. O. To bibcia. Czekajcie. Tak, słucham? Halo, halo. Halo. Właśnie, reklamy jest psychiczny. Proszę. No. Coś źle napisałaś. Nevada niebieska. Okej. No, serduszko. Czekaj, tu jest bibcia moja. Z bibcią położę się. Bibunio, gdzie ty, kochanie, jesteś? O, o. To tuś kocha. Nie mopeczka. Śpij sobie, dziecko. Kochani, a! Bo mi kwiatki wywalił. No. Buzi mi się rozpływa. Kochani. No. Będę zaraz live'ik kończył. Spotkamy się później. Na następnej części live wieczorem. Jeżeli potrzebujesz pomocy duchowej, energetycznej, oczyszczającej, zobaczyć partnera, partnerkę, naprawdę odezwij się do nas prywatnie. Bardzo dużo ci możemy pomóc. No, piękne kwiaty. Anetko, jeżeli chcesz więcej zobaczyć sobie, odblokować twoje dary, to odezwij się do nas prywatnie, do mnie prywatnie. Numer telefonu mogę wam pokazać teraz.
Czekajcie. To jest numer telefonu. Tutaj. Zróbcie sobie screena. Anetko, to masz ogromne dary i je aktywować je musisz albo sama, albo po odczycie, który ci przygotujemy szczegółowym. Kochani, odezwijcie się na prywatną wiadomość do mnie, dobrze? Ewunia, ty również, bo tu jest Ewa, Ewa. O, Ewa też piękna stara dusza, z darami, ale też z przeżyciami. Ewunia, 80. rocznik, mega toksyczna energia męska, widzę, rody, klątwy, mama, tato, do uzdrowienia. Ewunia, masz duże blokady, a jednocześnie przepiękne dary do odblokowania. Ale Ewcia, napisz wiadomość prywatną z datą urodzenia i na TikToku bądź na SMS-a i ja ci przekażę prywatny odczyt. Tak do 17 wam wszystko poprzekazuję prywatnie, dobrze? Anetko, napisz też prywatnie. No. Kochani, trzymajcie się, bo mi bateria pada tak czy siak. I już mi zaraz telefon się wyłączy. Więc do zobaczenia potem wieczorem. Słodka, napisz na prywatną wiadomość. Bardzo dużo przeżyłaś, Słodka. Jesteś bardzo poturbowana, zniszczona, wykorzystana, oszukana, zmanipulowana. Dużo mi się pokazuje energetycznych krzywd w swoim polu, bo znowu kolejna wrażliwa, niesamowicie stara dusza, która przeszła przez życie jak przez piekło. I potrzebujesz oczyszczenia głębokiego, Słodka, naprawdę. Tu jest telefon do nas, Słodka. Nie wiem, jak masz na imię, ale tu nam się przedstawisz wiadomości. Więc sobie zrób, Słodka, screen, bo ja już muszę uciekać, wiesz? I wy, kochani, kocham was. Trzymajcie się, potem wieczorem się z wami połączę gdzieś koło 17, 19, tak plus minus, jeszcze nie wiem dokładnie o której. Trzymajcie się, to są 3 szóstki, 4 szóstki. Papa, kochani. Słodka, odezwij się prywatnie, nie bój się. Nie, to nie są nie wiadomo. Wszystko jest na energii serca. O, inaczej.